Punkt A o współrzędnych 3, minus 5 jest wierzchołkiem kwadratu ABCD, a punkt M o współrzędnych 1, 3 jest punktem przecięcia się przekątnych tego kwadratu. My musimy obliczyć pole tego kwadratu. Żeby to zrobić, to ja narysuję rysunek poglądowy. Nawet nie muszę go rysować w układzie współrzędnych, ponieważ prawdopodobnie tu będzie chodziło tylko o długości odcinków, więc symbolicznie narysuję kwadrat, podpiszę wierzchołki A, B, C, D. Punkt A ma współrzędne 3, minus 5 i mamy jeszcze tutaj punkt M, który jest punktem przecięcia przekątnych. Czyli tutaj mamy punkt M o współrzędnych 1, 3. No i naszym zadaniem jest policzenie pola kwadratu. Jak to najprościej zrobić? Najprościej, myślę, będzie postąpić w ten sposób, że po prostu policzymy długość odcinka AM. Jak będziemy mieli długość tego odcinka, no to w zasadzie będziemy mogli łatwo policzyć pole kwadratu, licząc na początku pole jednego takiego trójkąta, mnożąc długości tych odcinków. Wiemy, że ten odcinek i ten odcinek to są wszystko odcinki równej długości, czyli wyliczając długość odcinka AM, mamy również długość tego odcinka. Mnożymy te odcinki, dzielimy na 2 i mamy pole tego trójkąta. Takie pole trójkąta mnożymy razy 4 i mamy pole całego kwadratu. Czyli tak naprawdę zadanie sprowadza się do policzenia długości odcinka AM. Napiszmy zatem, że długość odcinka AM to się równa ze wzoru na długość odcinka pierwiastek z różnica współrzędnych x-owych 3 minus 1 to jest 2 podniesiona do kwadratu, plus teraz różnica współrzędnych y-owych 3 minus minus 5 to będzie 3 plus 5, czyli 8, czyli plus 8 kwadrat. Zatem to się równa pierwiastek z 4 plus 64, czyli to się równa pierwiastek z 68. No i teraz możemy napisać, że pole kwadratu A, B, C, D to się równa pole takiego trójkąta to będzie 1 druga razy odcinek AM do kwadratu. No i ponieważ mamy 4 takie trójkąty, no to całość mnożymy przez 4. To się równa, widzimy, że możemy tu czwórkę z dwójką skrócić, tu zostanie nam 2, czyli po prostu mamy 2 razy odcinek AM podniesiony do kwadratu, czyli pierwiastek z 68 podniesiony do kwadratu, czyli po prostu 2 razy 68 i to się równa 136. Zatem prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.